Hej, hej, hur mår du? Hur är läget? Cześć, jak się masz? Co tam u Ciebie? Nazywam się Magda Kostrzewska i to właśnie ja prowadzę LAGOM Nauka Szwedzkiego. Jestem lektorką języka szwedzkiego i native speakerem tego języka. Swoją wiedzą o języku szwedzkim dzielę się tutaj na YouTubie, ale też na Facebooku i na Instagramie, gdzie serdecznie Cię zapraszam. A dziś porozmawiamy trochę o fałszywych przyjaciołach. I nie chodzi mi o takie osoby, na które musisz uważać, tylko o takie słówka, na które trzeba uważać, ucząc się języka szwedzkiego, dlatego że mogą brzmieć bardzo znajomo, jeżeli chodzi o język polski. Może się wręcz wydawać pewne, że wiesz, o co chodzi, a te słówka mają po szwedzku zupełnie inne znaczenie. To co, zaczynamy? Nu kör vi! Zerknijmy więc na parę słówek, które niestety potrafią nas nieźle zmylić. Zacznijmy od słówka, które w języku polskim pewno przewija się w Twoim użyciu dosyć często. Jest to tak. Nasze polskie tak może być odebrane jako szwedzkie tack, zapisywane przez T, A, C, K. Tak to dziękuję, więc dosyć często polskie dzieci odbierane są jako bardzo grzeczne, no bo ciągle dziękują. Natomiast ett tak, które zapisujemy tak jak polskie słowo tak, potwierdzające coś, ett tak to dach. Tutaj mamy też bardzo dobry przykład różnicy między długą a krótką samogłoską. Nagrałam o tym filmik, do którego Cię serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze nie ćwiczyłeś, nie ćwiczyłaś długich i krótkich samogłosek ze mną, to wpadnij tam i zobacz, jak istotne potrafią być różnice. Więc jeżeli chodzi o nasze polskie słowo tak, może nam się ono mylić z tak i tak. Patrząc dalej, kolejnym słówkiem, które może się mylić, jeżeli mówimy po szwedzku, jest słówko gratis. Coś może być gratis, tak? Może być dodane na przykład do zakupu. Jednak jeżeli chodzi o słowo gratis, też mamy właśnie przypadek z długą i krótką samogłoską. Gratis, gratis przez długie A to za darmo, a grattis to wszystkiego najlepszego. Możemy więc zapytać się, är det här gratis? Czy to jest za darmo? Ale grattis powiemy, składając komuś życzenie. Na przykład grattis på födelsedagen.
Słówko, które potrafi nieźle namieszać, jeżeli ktoś chce opowiedzieć o swojej edukacji w Szwecji, to słówko gymnasium. Gymnasium to liceum po szwedzku, no ale po polsku brzmi jak nieistniejące już gimnazjum. Teraz pora na dosyć zabawne słówko. Po polsku kupa to kupa, ale po szwedzku wymawiamy to jako kupa i jest to coś, co ma kształt miseczki, po prostu. Dosyć często spotykana jest kupa, którą używamy, żeby jedzenie nie pryskało w mikrofali. Możemy więc coś przykryć kupą. Możemy przykryć jedzenie kupa. Kupa spotykane też jest jako ul, en bilkupa. I jeżeli chodzi o damską część publiczności, może Wam się przydać słówko M, C, B albo O, kupa, więc miseczka. Miseczka w biustonoszu to też kupa. I kupa jest także czasownikiem. Jeżeli kształtujemy coś na kształt miseczki, na przykład swoje dłonie, to też jest to att kupa. Patrząc na kolejne słówko, które jest za to zabawne często w drugą stronę. Konkurs to po szwedzku bankructwo. Mówimy att gå i konkurs, więc no niestety być zbankrutowanym, być bankrutem. Dosyć często w Polsce spotykamy się z banerami reklamowymi, na których jest informacja o konkursach. Szwedzi wtedy często myślą, że jakieś firmy upadły finansowo. Jest to więc dosyć zabawne. I na koniec często, myślę, używane słówko, jeżeli mówimy o czasie wolnym, o zainteresowaniach, a więc bio. Bio to skrót od biograf, kino, ale dosyć często kojarzy nam się po prostu z żywnością ekologiczną, tak, żywnością eko. Podsumowując te nasze słówka, możemy się mylić, jeżeli chodzi o nasze polskie tak, gdzie możemy mówić tak, dziękuję, albo może być tak, że mówimy o dachu, ett tak. Kolejne słówko, które może nam się mylić, to gratis, coś, co jest za darmo, które po szwedzku może nam się mylić z gratis, za darmo i grattis, wszystkiego najlepszego. Gymnasium, ett gymnasium, liceum, en kupa albo att kupa, coś o kształcie miseczki albo kształtowanie czegoś w miseczkę. En konkurs, a więc bankructwo. I na koniec bio, kino.
To już tyle na dziś. Wiem, że takich słów jest więcej, więc jeżeli uczysz się już języka szwedzkiego od jakiegoś czasu, albo jeżeli już po prostu mówisz po szwedzku i masz jakieś takie słówka, które Cię bawiły na początku Twojej drogi z językiem szwedzkim, podziel się nimi w komentarzu. Natomiast jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z językiem szwedzkim, bądź uważny i uważaj na te słówka. A jeżeli zaczynasz od zera przygodę, oczywiście zapraszam Cię serdecznie do zapoznania się z moim interaktywnym kursem języka szwedzkiego dla osób początkujących, który nazywa się Snacka svenska. Jest to kurs stworzony dla osób, które zaczynają swoją przygodę z językiem szwedzkim, w którym spotykamy się na wideolekcjach, a swoją wiedzę utrwalasz za pomocą interaktywnych ćwiczeń. Jest to kurs oparty o lata doświadczenia, jako lektor pracuję od ponad 13 lat, więc znajdziesz tam bardzo wiele rad i bardzo dużo wiedzy. Jest to taki solidny kurs, po którym będziesz już na poziomie A1, solidnym poziomie A1 i z łatwością poradzisz sobie w codziennych sytuacjach w Szwecji. Jeżeli brzmi to ciekawie, sprawdź sobie wersję demo tego kursu, którą podlinkuję pod filmem. A tymczasem to wszystko ode mnie. Widzimy się już za tydzień, bo filmiki pojawiają się u mnie co sobotę. Vi ses nästa vecka. Ha det så bra. Hej!